Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że znów możemy się tutaj spotkać, razem pomodlić. W dzisiejszej Ewangelii Jezus daje nam lekcję wdzięczności, przypomina, jak łatwo nam prosić, a zapominamy o wdzięczności za otrzymane dary. Dostrzegajmy mnóstwo cudów każdego dnia. Prośmy Matkę Bożą, aby pomagała nam każdego dnia wracać do Boga z wdzięcznym sercem, chwaląc Go za wszystko, co od Niego otrzymujemy. Podziękujmy Panu Bogu dzisiaj tą modlitwą za opiekę nad nami i za wszystkie otrzymane łaski. Pomyślmy teraz o tym, za co jesteśmy Panu Bogu wdzięczni. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkała między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Krzysztofa, Piotra, yy, Jadę, Signus, yy, Anny, Rozalii, yy, Agnieszki, Lidii, Tadeusza, Jerzego. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i zapraszamy jutro o dwunastej. Życzymy Wam dobrego dnia przeżytego z Panem Bogiem, z wdzięcznością. I dziękujemy i do usłyszenia jutro. Cześć.
Dziękuję, cześć.